Cześć. Chciałem Wam pokazać porównanie żyta sianego w optymalnym terminie, czyli to było siane gdzieś tam między 10 a 15 września. I to jest żyto, tutaj to pierwsze. Tutaj mamy system korzeniowy. Żyto sięga na 11 kostek. Kostka ma 14, tam 15 cm, czyli żyto siane w optymalnym terminie ma ponad 1,5 metra wysokości. Z jednego ziarka mamy 2, 4, 6, 8, nawet tutaj dziewiąty mały kłosek. I sytuacja wygląda tak, że u góry mamy 2, 4, 6 kłosów. 6 tutaj. Drugie piętro tutaj niżej. Nie, tutaj nie ma. Tutaj jest dopiero. I tu kolejne na dole. Czyli z jednego ziarka mamy rozkrzewień 2, 4, 6, 8, 10 rozkrzewień na życie sianym gdzieś około 10 września. To jest żyto populacyjne. Tutaj mam to drugie żyto, to które było siane 26 chyba października. I ono ma 1, 2, 3, 4, 5, 6 na 7 kostek, czyli gdzieś w granicach 1 metra wysokości. I rozkrzewień mamy ogólnie 2, 4. I teraz tak, porównać możemy kłosy. Kłos tego żyta i tego. Czyli kłos jest, można powiedzieć, prawie 2 razy dłuższy na tym życie sianym wcześniej. Kolejna sprawa. Tutaj jest pszenżyto. A, jeszcze tutaj system korzeniowy. Proszę bardzo. Porównać tą bryłę do tej. No i tu zaczynamy od pszenżyta. Pszenżyto siew też wrześniowy, koło 10, tam 12, 13, coś koło tego. I mamy tak 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 rozkrzewień z jednego ziarka tutaj. 14 sztuk. Kłosy. Kostka ma 15 cm, czyli załóżmy kłos od początku kostki tutaj do końca. Cały kłos. Kolejny, drugi to samo. Trzeci też tak samo. Wszystkie kłosy są takie grube, duże.
Zobaczymy, czy kłosy są tutaj gdzieś niżej. A tutaj jest nisko, czyli na wysokości 45 cm są dwa kłoski. Jeszcze tutaj na dole. Ogólnie to pszenżyto ma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kostek, czyli około metra. No i tutaj to pszenżyto, które było siane razem z tym żytem po gryce. Mamy z jednego tylko 3. System korzeniowy można porównać do dwóch kciuków. Tutaj to jest jedna wielka bryła. Trzy kłoski. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kostek. Kłosek na pół kostki. I teraz tak, jakie znaczenie ma termin siewu? Nawożenie było to samo, ochrona herbicydowa taka sama, a różnica w terminie siewu 6 tygodni. Nie ma co dyskutować, siać w normalnych, optymalnych terminach i można zmniejszyć nawożenie. Efekt będzie na pewno dużo lepszy. Dzięki.